Kochany wnuczku Leonku, minęło już trzynaście lat, jak się twojej babce zmarło. Dwanaście lat temu powadziłech się z twoją matką a moją cerą. Rozdzieliło nos to na wieki. Będzie już dziesięć lat, jak pojechaliście ze Śląska furt do obcej ziemi. Dzisiaj, tak jak twoja babka trzynaście lat temu, odchodza do Pōnbōczka i do Najświętszej Panienki. Beztōż prosza cię, cobyś przyjechoł do mie chociaż na jeden dziyń i wejrzoł starymu dziadkowi w ôczy.
Cześć, mamo. Co tam u was słychać?
Powiedz tacie, żeby nie sprzedawał i poczekał kilka dni, podobno WIG idzie w górę. Nie, nie dzwonię, żeby tacie mówić, jak ma grać. Dziadek list przysłał. Prosi mnie, żebym go odwiedził na Śląsku. Nie, jeszcze się zastanawiam.
Jak niy bydziesz chcioł przijechać, to nic sie niy stanie. Jŏ to zrozumia. Przeca krziwdo, kere żech wōm zrobiōł, zawsze bydzie miyndzy nami. Jakbyś jednak przijechoł, to szukej mie z ôtwartym sercym. W tyn czas na pewno mie znojdziesz. Twōj dziadek. Ze zadku listu zostawiōm ci adres do twojij ciotki i do twojigo kuzyna. Ôni ci pedzōm, kaj mie szukać.
Leon! Leon, to już lot! Leon! Powiedz, co w stolicy u tych krawaciŏrzy?
Nie narzekam.
A jak podróż?
Dobrze, tylko się trochę dłużyło.
Głodny żeś pewno jest. Jadymy do ciotki Stefki, ôna zrobiła rolady, modro kapusta, chopie. Najlepsze tutaj. Zobaczysz, sōm zobaczysz.
Nałożę ci jeszcze, Leonku, chcesz?
Nie, dziękuję. I mówcie do mnie Piotrek. Od czasu, kiedy jestem w Warszawie, używam swojego drugiego imienia. Yy, nie patrzą tam na mnie jak na...
Ślązaka?
Oj, naszymu kuzynowi to już się całkiem w tej Warszawie w głowie poprzewracało.
Co cię do nas sprowadza po tych dziesięciu latach?
Dziadka szukam, myślałem, że go tu u was zastanę.
Piotrze, a ty myślisz, że tu Gerarda znajdziesz? Idź teraz spać, boś jest zmęczony, a jutro będziemy godać.
Więc to tak. Mama umarła, a ty nasz dom, w którym ja się urodziłam, w którym się wychowałam, chcesz teraz sprzedać?
Zrozum. Wyście sie z Leonkiym na stałe do Katowic przekludzili. W tym dōmu niy ma już życia. Tu musi miyszkać ftoś inszy. Ftoś inszy sie tu bydzie wychowywoł.
Tato, ale przez wzgląd na twojego wnuka, no proszę cię.
Jŏ już zdecydowoł. Leonek to je mōndry synek, ôn to zrozumi.
Co tam, utopca, kuzynie, szukasz?
Można tak powiedzieć.
Pōdź, jadymy do pani Solorzowej.
Dzień dobry, dzień dobry. Ja tam byłem z przodu domu i dzwoniłem, ale nikt nie otwierał. Szukam pani Solorzowej.
Mamy nie ma w dōma, pojechała do sanatorium.
E, a nie wie pani nic, bo tutaj kiedyś podobno mój dziadek mieszkał.
A, był tu taki. Niech się pan siądzie, pogadamy.
Twój dziadek, jak sprzedoł chałupa, wynajmował u nas, czekej, izba i szopa. Porzōndny to był chop. No, za babami niy gōnioł, niy kurzył, niy pił. Durś ino te swoje filmy i filmy kryńcił. Moja mama już myślała, że ôn na dekel dostoł skuli tyj kamery. Kiedyś prziszedł, siednōł se tukej na tyj ławce, siedzioł tydziyń, tydziyń. Późnij, po tym tydniu wstoł, poszoł do mojij matki i pedzioł tela, że idzie aniołōw szukać. No i tela my go sam widzieli.